Kiedy ty zapomnisz o sobie dla Niego, a On przez ciebie będzie żył dla innych i dla chwały swego imienia. Wtedy prawdziwie w twoim sercu rozkwitnie miłość. Kiedy w duchu, w prawdzie i w Jego mądrości i sprawiedliwości, słuchając Jego głosu, Jego słowa, Jego ducha, będziesz w Nim żył, przez Niego żył i dla Niego żył, będąc z Nim jedno. Nie ma nic większego niż to, że Jezus Chrystus zamieszkał w nas mocą swojego ducha, że On jest w nas żywo i prawdziwie obecny. Ten sam Jezus, który chodził w ciele po ziemi, teraz w duchu jest w naszych sercach. I śpiewaj Mu uwielbienie przez swoje życie, przez prawdę, przez światłość, przez składanie swojego życia w ofierze dla Niego wobec innych, przez bezinteresowną miłość, w której musisz wybaczyć, pomimo tego, że tego nie chcesz, w której musisz zrezygnować ze swoich planów, aby iść do tych, którzy nie mają żadnej nadziei i żadnych planów, którzy są maluczcy, którzy potrzebują pomocy, którzy nie mają żadnej nadziei. Kochani, naprawdę daleko szukać nie trzeba. Wystarczy, że się przez chwilę zastanowicie i od razu Bóg wam w sercu pokaże osoby, które Go potrzebują. A On chce dać ludziom siebie przez ciebie. Zaraz przypomni ci się twoja siostra, twoja mama, twój tato, twoja sąsiadka, twoi koledzy. Ludzie, którzy do ciebie piszą, ludzie, których zaniedbujesz, bo nie dajesz rady. Ludzie, którzy są, którzy byli. Jeżeli cokolwiek uczynisz temu najmniejszemu, Jezus mówi, mnie to uczyniłeś. Kochani, niech tu się okaże nasza prawda. Niech tu się okaże nasze chrześcijaństwo. W próbie okazuje się, co w nas jest w środku. Co tak naprawdę sobą reprezentujemy, co niesiemy. Jaka jest prawda?